Nie wiem, czy są Państwo świadomi tego, że budynki, w których Państwo aktualnie przebywają albo być może nimi zarządzają, w większości nie są przygotowane na poziom pustostanów, który obecnie panuje na rynku. W niektórych miejscach sięga już 30% niewynajętej powierzchni. Nie jest to tylko problem zmniejszonych przychodów z najmu, ale przede wszystkim problem na zawyżonych kosztach, które wszyscy musimy zapłacić na koniec miesiąca, żeby nasza wentylacja działała, nasza klimatyzacja nas chłodziła, a ogrzewanie grzało. Dzięki zastosowaniu technologii wentylacji na żądanie możemy w bardzo szybki i w zasadzie prosty sposób ograniczyć do zera ilość powietrza, która jest dostarczana na poszczególne piętra, które w tej chwili nie są używane, co pozwoli nam ograniczyć w sposób nawet 50% zapotrzebowanie na energię.